Siemano, z tej strony SkyDoom, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i powracamy do serii z kariery Boltonem oczywiście. Dawno tego nie było, no naprawdę ja nie wiem, czy do końca FIFA dogram chociaż jeden sezon, naprawdę nie wiem, czemu tak wolno mi to idzie, lubię to nagrywać, ale jakoś nie wiem, nie wiem, nie wiem, naprawdę. Ostatnio zostawiliście tyle łapek, więc powtórzcie to, przebijcie to, będzie fajnie. Zostawcie suba, tu też macie przycisk, tak naprawdę macie pod spodem. Co ja mówię? Nie wiem. Zawodnikiem odcinka został Wdowiak, yy, co prawda jedna osoba świetnie podsumowała to wszystko, tutaj macie komentarz, naprawdę słusznie napisała. My aktualnie jesteśmy na dwunastym miejscu, więc jest coraz gorzej, ale mam nadzieję, że odbijemy się trochę.
Partnerem filmu jest football team kropka p l, darmowa przeglądarkowa gra w trybie menedżera piłkarskiego. Codziennie czeka na Ciebie dawka emocji w piłkarskich ligach internetowych. Dołącz do nas! Załóż swój klub, ulepszaj stadion, zbierz graczy, wciel się w swojego piłkarza, trenuj, zdobywaj przedmioty otwierając paczki, ulepszaj je, handluj nimi i zostań najlepszy. Rejestrując się z linku w opisie dostaniesz bonus w postaci dwustu punktów energii na start. football team kropka p l. Czekamy na Ciebie!
A w dzisiejszym odcinku zagramy z takimi zespołami jak Coventry City, Doncaster i M K Dons. Reszta oczywiście symulowana. Ciekawostka. Niektórzy zawodnicy mają twarze nowe. Patrzcie na przykład Brown Sterling jak wygląda, albo Poltić. No, przystojne chłopaki trzeba przyznać. No. Czy jeszcze chciałbym coś powiedzieć? Nie wiem, szczerze. Dobra, i tak wygląda skład właśnie na Coventry City. Zmieniłem formację na cztery jeden dwa jeden dwa. No i zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Wdowiak w napadzie ze Sterlingiem i resztę w sumie widzicie. No i zobaczymy, czy w końcu przełamie się i wygram jakiś mecz, bo ostatnio w poprzednim odcinku to była masakra. Nie pamiętam, jak jeszcze w poprzednim było, ale no po prostu nie pamiętam. Dobra, i mamy spotkanie właśnie z Coventry City. Gramy oczywiście na wyjeździe, jak zawsze. No i zobaczymy, no mam nadzieję, że w końcu trzy punkty, trzy punkty, nie naprawdę, jak będzie jeden punkt, to nie będę zadowolony. Jak będzie zero, to wiadomo, też nie będę zadowolony, ale tutaj trzy punkty to cel minimum. Chyba. Spalony nie, prawda? Co? Ale chciał mnie opluć, ale ch... Czemu on to przegrał? No nie, nie mów, że z dobitki, no kurde, ale spalony. Dobrze, uff, spokojnie, spokojnie. Przecież oni dochodzą do mnie w sekundę, to jest chore. Bo on ty... Nie, nie wierzę. A tu nikt... Mam czterech zawodników pomocy, nikt się nie pokazuje, muszę do obrońców podać, no. O.
Czemu nikt nie stoi w tej obronie? Nikt, po prostu nikt nikogo nie kryje. Uff, fikoła zaraz zrobię, naprawdę.
Oh shit. Here we go again.
Wszystko wpada, wszystko wpada. <laughs> Haha. Super się bawię. <laughs> Jezu, co to było? Creepy. No, a pierwsza połowa się kończy. Prawie było blisko remisu, ale przegrywamy <laughs> cztery do zera. Ja naprawdę nie wiem, nie wiem. A nie chcę zmieniać poziomu. Dla, dla mnie, jak zmienię poziom na niższy, to będzie osobista porażka, naprawdę. Niemożliwe to jest. Oni naprawdę podać nie mogą. A ci przeciwnicy podają, jakby mieli to ustawione na zero. Czyli niedokładność podań na zero. Ale oni nie mają... Kur...
Boom.
No nie wiesz. Uuu. No Jezu, prawie. No patrzcie, tu Jezu, czemu oni tak podają, naprawdę, zaraz sobie zmienię tą niedokładność podań na zero, bo to jest niemożliwe, żeby oni tak podawali. Może ja mam jakieś ustawienie, że muszę, nie wiem, naprawdę. Ja przejrzę później ustawienia, bo coś tu mi nie gra. Wow, ale obronił, co z tego, jak przegrywałem pięć zero. Ale zawsze to pięć zero, nie sześć zero, więc... Kurwa, ten mecz to jest jeba...
Boom.
No jak oni, oni wszystko trafiają, żadnego niecelnego podania nie robią, no jak to się dzieje? Naprawdę ten poziom ultimate jest dla jakiejś psycholi. Kurwa no.
Boom.
To jest niemożliwe, to jest niemożliwe, że na początku FIFA wygrywałem, dobra, nie wszystko, ale wygrywałem spotkania, a teraz przepierd...
Boom.
sześć zero i nie ma żadnego strzału. Co jest? Co z tą FIFą się stało? To jest niemożliwe, naprawdę nie wierzę w to, nie wierzę w to, żeby ta gra aż tak się zmieniła. To jest... Jezu, ale mucha. E! Idź stąd. Co ty, co ty się prujesz jeszcze? Dużo się nauczyłeś. Wyjdź z tego klubu. O! Kolejny mecz to jest mecz przełomowy, mówię wam. Kolejny mecz... Dobra, nic nie powiem. Dobra, spokojnie. Muszę się trochę uspokoić i wygram, wygram, wierzę w to. To jest niemożliwe. Teraz jestem oazą spokoju. To pewnie przez to, że zmieniłem pogodę. No już wszystko jasne. To przez pogodę. Na pewno. Ale no mam nadzieję, że uda się w końcu wygrać. Naprawdę, teraz skupienie sto procent, no naprawdę. sto procent.
No czemu to nie przeszło? Im by przeszło przecież, no. Dobrze, right. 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 Cofnij, uderz! On... Ej, to nawet nie było celne. Ja widziałem to, jak on uderzy. Patrzcie na to. On chciał wyrzucić tą piłkę. No nie, może było celne. No, Darami! Jest! Damy radę! To jest to! Naprawdę, ja już się czuję spłakany. Psycha siada mi. To już nie jestem ja. Ja to nie wierzę.
Boom.
Coś we mnie pęka w środku, naprawdę. Jak on tego nie obronił? Czemu? No, gość ma dwa metry i... Dobra. No! I ja pierdolę.
Boom.
No, teraz to obroni. Kurde. Kurwa, no.
Boom.
Kur...
Boom.
No i... Działa. Nie, już mi naprawdę <laughs> psycha siada. No oczywiście, tam nikogo... Idealnie podał! To jest poje...
Boom.
Uhuhu. Oczywiście, no. Dupą nawet by to odebrał. Wszystko oni robią. Jak to się dzieje? Już naprawdę mam dość. Mam dość. Chuj, naprawdę.
Boom.
Pier...
Boom.
konferencji. I nie, naprawdę. trzynaste miejsce. Nie, co zrobić? Co zrobić? Naprawdę już nie mam pomysłu. Czemu to jest aż tak niemożliwe, żeby to wygrać? Już mi tak psycha siada, że to jest szok, no. Ja nigdy padem nie uderzyłem, że... A to w karierze jeszcze, a to nie jest jakiś FUT Champions, Boże, naprawdę, to jest śmieszne, to jest śmieszne, no po prostu... Ach, ja nie wiem, nie ma po prostu żadnej formacji, którą by dobrze się grała, no to grało się okej. Ale co z tego, jak oni i tak... Przeciwnicy zrobią pięć akcji, pięć strzelą bramek, no co to jest za sens? No nie ma żadnej przyjemności z tej gry, no kur...
Boom.
Bramkarz chuja.
Boom.
No masakra, no. Dobra, teraz będziemy mieli mecz symulacyjny, wystawiam najlepszą jedenastkę, no jak... Chociaż na symulacji dajcie mi to wygrać, ale chociaż... FIFA, bądź przez chwilę chociaż miła i daj po prostu to jest zwycięstwo, żebym lekko się uspokoił. Leciutko. Le... Kur...
Boom.
Co za gówno. Jeśli teraz nie będzie normalnego meczu, znaczy normalnego, jeśli nie będzie chociaż remisu, to zmienię ten poziom.
Poddam się, naprawdę poddam się, bo to jest niemożliwe, żeby aż tak... Och. Dobra, wierzę, że teraz się uda, no musi, musi, jeden mecz, no jeden mecz. Naprawdę, komp- bła- drogi komputerze, błagam, graj jak totalny debil, błagam. Jeden mecz, jeden, jeden. No kur...
Boom.
Moi zablokują się, odbiję im, kur...
Boom.
Jeszcze raz gram ten mecz, pier...
Boom.
No a potem jak już totalnie psychika mi padła, uznaję, że zmniejszam ten poziom, no się nie da, naprawdę, albo jest taki dzień zły, albo naprawdę, no już dawno się tak nie zdenerwowałem, jeszcze w karierze, to jest chore. Więc zmniejszyłem poziom, no zobaczymy teraz naprawdę, bo już nie mam ochoty, nie mam po prostu ochoty, bo to jest męczarnia, męczarnia, lubię jak jest trudno, ale nie lubię jak jest aż tak niesprawiedliwie, no. Przez to, że już jestem zdenerwowany fest, to będzie mi ciężko się grało, bo już wszystko mnie denerwuje, naprawdę. No tutaj obronił, no. Tam to by strzelił tą jedną bramkę za trzy by strzelił pewnie. No tu normalnie podania jakieś błędne, chociaż u mnie z mojej strony też, ale oni też źle podają i o to chodzi, a nie oni grają jak, nie wiem. Pff. No. A teraz ja czuję, że teraz w drugą stronę jest niesprawiedliwe, bo ja nie robię żadnych akcji, akcji oni nie mogą strzelić bramki. Ja pier...
Boom.
<laughs> Ja. A ten Boateng to kozak jest, Boże. Jezu, ale to jest teraz w drugą stronę niesprawiedliwe, oni tyle akcji zrobili, Boże, ale mnie to drażni w tą i w tą stronę. Dobra, zasłużyli tak. Co z tego? Co z tego? Co z tego? Mm, remis. Niezasłużony. Super, cieszę się z tej bramki niesamowicie. No i tu patrzcie, na tym poziomie normalnie umiał niecelnie podać. Tam to strzy... Aha, szkoda gadać. Jeden do jednego tak naprawdę dla mnie to mecz przegrany. Ja nie wierzę, ja nie wierzę po prostu, jak ten poziom tak się zmienia. Jak na początku FIFA wygrywałem prawie wszystko. Znaczy no jak wcześniej mówiłem, no nie wszystko, ale no byłem na drugim miejscu w tabeli, czy na pierwszym. A teraz na Ultimate no nie ma szans, żebym wygrał. Jak tracę sześć bramek.
A skład mam lepszy. To jest chore. To jest chore, aż mi się odbija. Nie potrafię wygrać trzynaście meczy, zamknij łeb. Ja będę kończył, więc dzięki za odcinek. No mam nadzieję, że następny będzie spokojniejszy, już gramy na tym legendarnym, bo do tego Ultimate naprawdę nie mam już sił. Ja nie wiem, co z nim się stało, ale kiedyś grało się normalnie, dało się wygrywać, a teraz każda akcja to gol. Ja już mam dość. Mówię do <laughs> SkyDoom, więc na razie cześć i czołem. Co ja robię? Siema.
Peekaboo, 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 peekaboo. Zwiększam stawkę w grze, przeszkody mam jak Cavaletti. Ona patrzy się, jakbym miał złote zęby, nie. Suko, nie chcę cię, nic nie wiesz o poezji, ja mam już.